Gdy zebrał się wielki tłum i z poszczególnych miast przychodzili do Jezusa, opowiedział im przypowieść. Siewca wyszedł siać swoje ziarno. A gdy siał, jedno padło na drogę i zostało podeptane, a ptaki podniebne wydziobały je. Inne padło na skałę i gdy wzeszło, uschło, bo nie miało wilgoci. Inne znowu padło między ciernie, a ciernie razem z nim wyrosły i zagłuszyły je. Inne w końcu padło na ziemię żyzną i gdy wzrosło, wydało plon stokrotny. To mówiąc wołał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Pytali go więc jego uczniowie, co oznacza ta przypowieść. On rzekł: wam dano poznać wprost tajemnicę Królestwa Bożego, innym zaś w przypowieściach, aby patrząc nie widzieli i słuchając nie rozumieli. Takie jest znaczenie przypowieści. Ziarnem jest Słowo Boże. Tymi zaś na drodze są ci, którzy słuchają Słowa. Potem przychodzi diabeł i zabiera Słowo z ich serca, żeby nie uwierzyli i nie byli zbawieni. Na skałę pada u tych, którzy gdy usłyszą, z radością przyjmują Słowo, lecz nie mają korzenia. Wierzą do czasu, a w chwili pokusy odstępują. To, które padło między ciernie, oznacza tych, którzy słuchają Słowa, lecz potem odchodzą, a zagłuszeni przez troski, bogactwa i rozkosze życia nie wydają owocu. Wreszcie ziarno w żyznej ziemi oznacza tych, którzy wysłuchawszy słowa sercem szlachetnym i dobrym, zatrzymują je i wydają owoc dzięki wytrwałości. Wspominamy dziś męczenników, których męczeństwo urodziło się z dwustu lat życia, funkcjonowania Kościoła, który pewnie można by powiedzieć nie miał prawa powstać i funkcjonować. Pierwsze dwieście lat historii Kościoła w Korei jest bez sakramentów, oprócz sakramentu chrztu. Nie mają Eucharystii, nie mają pokuty i pojednania, bierzmowania, święceń, tylko chrzest. Ci męczennicy, których dzisiaj wspominamy, są dziećmi tego Kościoła. Niemożliwego, można by powiedzieć.
Słuchamy dziś po raz kolejny, nie wiedzieć który w życiu Ewangelii, o siewcy. O siewcy, który zachowuje się co najmniej nierozsądnie. A Łukasz jeszcze podkreśla, siewca wyszedł siać swoje ziarno. I rzuca je w takie miejsca, gdzie ono wiadomo, że nie ma prawa wyrosnąć. Na drogę, na skałę, między ciernie. Szkoda ziarna, powiedzielibyśmy. Po co je marnować? A w Bogu, bo to przecież On jest siewcą, to doskonale wiemy, jest taka bezprzykładna hojność i bezprzykładna nadzieja. On będzie rzucał ziarno swojego słowa także tam, także w te miejsca, w nas, w naszym życiu i w życiu naszych bliskich, naszych bliźnich, w życiu świata, gdzie po naszemu to nie ma sensu, gdzie po naszemu niemożliwe, żeby coś wyrosło. Być może pytanie na dziś brzmi, czy ja mam ochotę próbować przynajmniej naśladować Boga w Jego bezprzykładnej hojności i bezprzykładnej nadziei. Amen.